Myśleli, że jestem tylko kujonem, aż do dnia wycieczki. Zawsze byłem tym cichym typem. Z przodu klasy, z plecakiem większym niż ja i zawsze przygotowany. Nie imprezowałem, nie przeklinałem, znałem regulamin szkoły na pamięć. Ksywa? Wiadomo. Kujon. Zbliżała się wycieczka klasowa. Wszyscy się cieszyli, że wreszcie odpoczną. A ja wziąłem ze sobą podręcznik matematyki. I wtedy już kompletnie mnie skreślili. Ale to właśnie podczas tej wycieczki wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Autobus złapał gumę. Kierowca spanikowany, GPS nie działa, środek lasu, zasięg zerowy. Wszyscy spanikowani. A ja wyjąłem z plecaka mapę papierową, kompas i latarkę czołową. Prowadziłem grupę przez 4 kilometry do najbliższego przystanku. Nauczycielka płakała ze szczęścia. Ktoś nazwał mnie skautem XXI wieku. Od tej pory kujon już nie brzmiało jak wyzwisko. Brzmiało jak gość, który uratował nam tyłki. Dzień po wycieczce nie byłem już tym samym kujonem. Po powrocie z tej wycieczki coś się zmieniło. Nie w szkole, we mnie. Ludzie zaczęli mnie zagadywać. Ej, masz może odpowiedzi z chemii? Stary, ty serio umiesz czytać mapy? Chcesz zagrać z nami w siatkę po lekcjach? Nigdy wcześniej mnie o to nie pytali. Ale najlepsze było to, co stało się na lekcji wychowawczej. Wychowawczyni wstała, spojrzała na mnie i powiedziała: Chciałabym wyróżnić osobę, bez której moglibyśmy dziś nie siedzieć w tej klasie. Wszyscy spojrzeli. Nauczycielka wyciąga z torby kremówki. Dla mnie. A potem dodała: Nie oceniajcie ludzi po okładce. Bo czasem ten, co cicho siedzi z książką, wie więcej niż cała wasza paczka razem wzięta. Po lekcji ktoś rzucił: Kujon, ale nasz. I wtedy zrozumiałem, bycie sobą czasem naprawdę się opłaca.